Rządowy program Klub to realna pomoc w zatrudnieniu szkoleniowców, profesjonalnych trenerów, zakupie profesjonalnego sprzętu sportowego, co umożliwia trenowanie w lepszych warunkach oraz podnoszenie kwalifikacji. Dzięki temu więcej dzieci garnie się do sportu, a jak wiadomo, sport to zdrowie. Ogromną zaletą rządowego programu Klub jest jego zasięg. Dotacje, których operatorem są ludowe zespoły sportowe, dotarły do wszystkich powiatów w Polsce. Kluby, które otrzymały wsparcie, szkolą dzieci i młodzież w wielu bardzo różnych dziedzinach sportowych. W województwie podlaskim wsparcie finansowe w łącznej kwocie 1 315 000 złotych otrzymało w tym roku aż 119 klubów sportowych. W całej Polsce tegoroczna dotacja to 79 milionów złotych, które wsparły kształcenie sportowe ponad 270 tysięcy dzieci i młodzieży z polskich klubów pod okiem ponad 11 tysięcy trenerów. Dofinansowania z programu Klub trafiają nie tylko do klubów ze wsi i małych miasteczek, ale także z miast wojewódzkich ze stolicą włącznie, bo ten program jest dla wszystkich, którzy spełniają kryteria określone przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. Projekt dofinansowano ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, których dysponentem jest Minister Sportu i Turystyki.